Dobra. Jakość Renault. Najpierw pokażę, jaki ma przebieg. Ok, przebieg. Tyle ma. 827 mil. Patrzcie, co się dzieje z kierownicą. 827 mil. On nie jest puknięty, to jest nówka samochód, nówka nowencja. <laughs> Kurwa. Ściąga do prawej. Jak silnik pracuje, mamy... Silnik pracuje, puszczam hamulec. Wciskam hamulec. Mamy message, znaczy wiadomość. Mamy następujące błędy. 4 błędy ESP, Drivetrain 2, above front radar 2. Nie chcę wyłączać samochodu, bo to wszystko zniknie, więc sprawdzę sobie, co to jest. Czyli tu mamy active, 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 active. Data service from control unit, combustion incorrect data unit. Control unit, brak komunikacji. Dobra. Escape. Złapałem ją na gorącym uczynku. Valve from the position sensor of the accelerator pedal. No. <laughs> Czyżby to było takie proste? I potrzebowałem aż na to tyle czasu? I tego wszystkiego? Wiecie, co to jest? Pedał gazu. No i dobra. Bo on teraz dodaje gazu. Patrzcie, wyłączam. No, mogłem po angielsku nawet. Puszczam. I błędu nie ma, nie? Nic nie będzie. I teraz wejdźmy w to. W pierwsze. Włączę. Wtyczka wypadła. Dobra, nieważne. Włączmy go. I błędu nie ma. Normalnie reaguje na gaz. Nie? Czyli to będzie pedał gazu. Proszę bardzo, rodzynek. Silnik 654.
Czyli ten 1.9 50. Proszę bardzo. 224 tysiące mil. I teraz tak na szybko, przed chwilą skanowałem Mercedesa E-klasa, 100 tysięcy mil, AdBlue poszło się gonić. Jaki olej, żeby zrobił 200 tysięcy mil? Kurwa, każdy byle zmieniać. No i co my tu robimy? Mam klienta, który boryka się z następującym problemem. Jak będzie mi się chciało albo mi się nie chciało. To nie jest brak szacunku, po prostu zarobiony jestem po uszy, jest godzina pół do dwunasta, na pierwszą mam do pracy, a jeszcze planowałem jechać kodować tego Mercedesa. Klienta mam, który ma poważny problem z AdBlue. A AdBlue jak już się spierniczy, to wiecie, że tutaj nie ma tak łatwo. Z wymianą tego posprawdzałem części, posprawdzałem koszta i powiem Wam szczerze, że sytuacja nie jest kolorowa. W tym AdBlue pieprzą się dysze, zapychają się, no to by było jeszcze pół problemu. Zrobiłem test na ciśnienie, ciśnienie jest trochę wysokie, ale nie ma symptomów, że jest zapchane albo że jest zepsute. Wszystko się zgłasza, wartości wszystkie pokazuje. Jedyne, czego nie ma, to nie ma poziomu AdBlue. I teraz czujnik, który tam to mierzy, pizduje, zintegrowany ze zbiornikiem i wymiana tego kosztuje krocie. Powiem Wam na ile kosztuje w Anglii tank, czyli zbiornik tego AdBlue u producenta to jest jakieś, no powiedzmy, powyżej 1000 funtów. Aftermarket jakieś 800, używany gdzieś tam z eBaya, który i tak trzeba będzie myć, czyścić i sprawdzić. To są koszty jakieś 250 funtów. Plus robocizna, plus różne pierdoły. No ja panu powiedziałem około 2000. No i co w takim wypadku zrobić? Wszystko jest ok, wszystko pięknie działa, a z wyjątkiem jednej rzeczy. Pokazuje, ile jest litrów, ale czujnik A1 103B2 niestety pokazuje 0. I teraz tak, kurwa, by trzeba było to wszystko rozebrać. By sprawdzić, może się wtyczka jakaś upierdoliła. Albo kabel, ale gdzie ja to będę, kurwa? Muszę do siebie zabrać, będę musiał do niego zadzwonić. <clears throat> No jak nie, to będziemy kodować. Taki mały update. No tak to wygląda, nie? Wszystko jest sprawdzone, a tu jest właśnie 0. Powinno być 1. Taka mała małpka się zrobiła. No tak włączę silnik. Tu się nic nie dzieje.
To wszystko działa, wszystko ładnie pompuje, wszystko jest ok. Ciśnienia robi, no ale to jest problem, nie? Engine light jest problem. Skakuje engine light. Dobra. Kurwa, same Mercedesy. Mercedes. Mercedes. Mercedes, kurwa. Dobra, dawaj tego tunera. Chodź, panie. Bierzemy autotunera. Będziemy ciąć. Laptop. Tak. Poszło. Czytamy flasha. No tyle to ja na mojej maszynce mam, kurwa. 200 mA. Dobra, szczytujemy. Najmniejsze, co uderza, to ilość kabli. Wszystko jest poplątane, popieprzone, a nie daj Boże tego dotknąć, nie? Dobra. No i zidentyfikowany. A już kolejny dzień jest, nie? <clears throat> Ponieważ wczoraj było późno. Nikt mi nie obrobił files. No i paseczek sobie leci. Trzeba jeszcze <clears throat> odłączyć moduł, nie? Zaraz idę, tylko deszcz napierdziela. No i mamy maleństwo, biega, rozmawia z innymi dziećmi. Znaczy już z jednym nie rozmawia, pokłóciło się. Dalej jest ta wiadomość, że jest... A kogo to interesuje? Engine light nie ma. Jak się rozgrzeje, zobaczymy, czy zejdzie z obrotów. Pięknie zszedł z obrotów. Ha. Rozgrzał się, dogrzał się, nagrzał się. Nie ma kontrolki od silnika, jak widzicie. Dobra, mam jeszcze jeden file do niego. Ale sobie zostawię, jakby coś naprawdę było źle. Teraz muszę zadzwonić do kolesia i powiedzieć mu, że się kurwa nie wyrobię ze złożeniem tego wszystkiego. Albo do roboty. Dobra, i tak to wygląda, nie? Teraz trzeba ten pierdolnik tu poskładać. Off. To ma tylko te dwa. Unrelated bym powiedział. Dobra, składam to. Także to tyle. Ford. 148 tysięcy mil przebiegu. I coś się świeci.
Solidne Fordy. Każda morda pasuje do Forda. To jest dobre, nie? Zaraportowali, że światło nie działa. To zdjąłem wszystko. Chciałem żarówkę wymieniać i zobaczyłem to. Wszystko zajebane olejem. Samochód miał wczoraj serwis, zapomnieli włożyć tej wtyczki tam.